Co tu się dzieje?
Dawaj podbierak, chłopie, mam takiego karpia, mam takiego karpia na haczyku.
Kochani, witamy dzień drugi.
Pani potwór!
Nie puść go szuwary, tylko nie puszczaj go szuwarami.
Mordzia, przyjdź tu na chwilkę, przecież zaraz cię wypuścimy, wariacie.
O, połamał!
Ej,
Złamał!
Nie.
Zdjęcie! Zdjęcie z rybą!
Dawaj zdjęcie! Łap go!
Wyciągaj go szybko!
Ja cię kręcę, co jest?
Daj i wody trochę.
Ja,
Zrób, nie, ale musi stać sam, musi stać sam.
Kucnij się tak, jak rybacy kucają.
Ja.
Od góry bardziej zrób, żeby większa była.
Ale rybko.
Dobra, i dawaj.
Ja, dobra, i dawaj do wody, dawaj do wody.
Mocno daleko.
I odpłynęła. Ja
Jaki karp! Jezu, życiowa, życiowa, drugi dzień i życiowa.
Mordo, ja tu wracam z wędką i nie jadę na żaden spływ kajakowy. Jakby żaden spływ mnie nie interesuje.
Dopóki nie złapiesz karpia.
Jakby to jest...
Z tym też zrób zdjęcie.
To mój atrybut.
Ogólnie spało mi się ciężko, bo musiałem mieć cały czas poduszkę na uszach. Ale najpierw nagranie Faustyny.
Tak, że to tak piszczy.
Okej, to nie jest chrapanie. To ja.
To jest... Nie, to jest dźwięk mopsa po 5-minutowym spacerze.
A teraz Bartek Kubicki, uwaga.
O nie.
Tak chrapiesz?
A ja wiecie co?
Ej, spaliśmy w ogóle w czwórkę, bo widzowie tego nie wiedzą, spaliśmy w czwórkę w jednym pokoju.
Ja koło świeżego, dziewczyna obok siebie.
I to ostatni raz. Jeszcze tak Bartek się odwrócił do mnie i tak... I tak czuję ten smród taki.
Ej, no to już nie mów też tak.
Ale to mi też śmierdzi z
Nie.
Dlatego ja poszedłem spać sam na dole, bo wiedziałem już po trasie koncertowej, że Bartek Kubicki chrapie najgłośniej.
Ej, to
Nie mówiłeś mi nigdy wcześniej.
Zawsze cię kopałem.
W dzisiejszym odcinku polecimy też na, proszę państwa, na kajaki. Wika jest panicznie przestraszona, więc to mi się podoba. Tak?
Ja tu stoję.
Właśnie o to chodzi. Pomagam.
Witamy na naszym śniadaniu królewskim. Jezu, jest tak dużo już, słuchajcie, pyszności. Ale mamy też oczywiście deser, czyli donaty Trzech Króli.
Światowy Dzień Donata już jutro.
To jest wielki dzień, dlatego każdy z nas leci do Biedronki po swojego ulubionego Dooti Donut.
I to nie koniec, bo jutro jest też finał Memory Challenge od Dooti Donuts.
Tylko jutro aż 6 osób będzie mogło wygrać podwójny bilet na festiwal ekipy.
Ale co należy zrobić? Należy kupić 3 donaty w Biedronce, w tym jeden z nich musi być donatem Trzech Króli i musisz zachować paragon. Następnie wejdź na stronę dotidonutsmemo.pl lub zeskanuj kod STACKI i zagraj w Memory. Pamiętaj, że masz czas do jutra.
Jutro aż 6 najszybszych osób wygra podwójną wejściówkę na festiwal ekipy. A dla 4 osób Doti ma nagrodę pocieszenia w postaci Kingboxa Memory.
A link macie w opisie!
Bang, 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 bang.
Pakujemy się na pakę i lecimy na kajaki.
Pamiętajmy, kochani, że w ogóle jesteśmy na wielkim terenie prywatnym, więc na takiej pace możemy tutaj sobie jeździć.
Ej, aż mam ochotę zrobić tak.
Bo tam są takie różne jakieś miejsca, które drogi kamienne, drzewa zwalone, także czasami się może zdarzyć jakaś wywrotka.
O nie. A musimy zrobić tak, żebym ja nie wpadła.
Gotowa na przewrotki?
A pytanko mam, czy jak już na przykład stwierdzę, że mam dość, to co teraz?
Teraz już nie ma, teraz trzeba dopłynąć do celu.
Wysiadamy, ale super, nie mogę się doczekać.
A gdzie jest cel?
Wika, w niektórych momentach jest trochę bardziej bezpiecznie, jak tam pod wodospad, jakby jak są wodospady, to one mogą trochę pod wodę wciągnąć.
Nie no, ale przecież on cię podkręca, powiedz mu tak, idź się gonić, łysa pało.
Goń się! Łysa pało.
Nice.
Przeżyłyśmy spływ z krokodylami, Wika, to już teraz
No właśnie, z aligatorami.
Żaden spływ nie będzie wam
Tak.
Czekałem na ten dzień tyle czasu. Dobra, zawijamy stąd. Nie będzie zakazów już żadnych. Zwijamy, lecimy do domku. Można imprezować.
Cześć, pa, pa.
Elo!
Let's go, błagam, odjdźmy stąd.
Boże, oni nie umieją pływać na kajakach. Ten spływ jakby zajmie dłużej niż 3 godziny.
Ej, lepiej niż w Afryce, już doświadczone.
Zobacz, jaki wyprzedzamy tutaj.
Bo my nawet nie
I prawym wiosłem, prawym.
Staramy.
<laughs> Zobacz, jak płyniemy ładnie. Ci tutaj po chaszczach płyną. Panie! Panie, spadaj pan!
Ej, mordo!
O Jezus! A Jezus! Co tu się dzieje?
Ej, oni są jacyś nieporadni. Nie potrafią płynąć kajakiem wszyscy.
Odstraszamy hipopotamy.
Weź ty debilu, głupi ty. Ty weź głupoty, co?
I teraz wjeżdżamy w chłopaków.
Źle się skończy ten spływ, coś czuję.
Ej, normalnie to jest jak w Afryce trochę. Ała, kostek! Ała, wiosłem mi w uda! Aj, i prawy...
Kuba! Kuba!
Utknęliśmy!
Ten spływ to jest tragedia.
Ej, patrzcie, przez co my płyniemy w ogóle.
Patrz, bawełna!
No, bawełna na
To są jajka pająka może.
Nie wiem. Ej, dobra, krzak przed nami, krzak przed nami! Szczerze, ja mam wrażenie, że jest bardziej hardkorowo niż w Afryce było.
Ale tylko przez to, że jest wąsko.
A no tak, tam były krokodyle przecież i inne takie te.
Hipopotamy. Przeszkody w nurcie, patrz to.
No, tu może być niezły nurt. O ja.
O dobra, o takie przeszkody chodziło.
Bartek, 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 którędy, którędy, którędy?
Full profeska. Ogólnie pan, który nam tutaj te kajaki załatwił, powiedział, żebyśmy się nie rozdzielali, bo się zgubimy ogólnie. No i płyniemy sami.
Czekajcie, czekajcie, czekaj.
Lipa straszna!
Jest.
Zabierz mi to wiosło, chłopie, bo... Nie bierz mnie tym mokrym! Dobra, ja ci pomogę! Ej, przestań! Proszę cię!
Wy na nas wjechałyście.
Ojej!
Widzę kompanionów na horyzoncie.
Pień! Dwa pnie! Dwa pnie! Ja pierdykam.
Ej, jest cudownie, naprawdę. Ej, ja chyba lubię bardzo kajakarstwo. Może dlatego, że bokiem lata tutaj często.
No. Ej, uwaga!
Nie.
No i kochani, słychać zguby.
Ogólnie pierwsze trzy hamaki od jakichś 15 minut, 20 cały czas hamują, nie wiosłują, żeby reszta dogoniła do nas. A tymczasem Wika: wow, dogoniliśmy was, to naprawdę jest dobry wynik. Jesteśmy naprawdę dobre.
My tu sobie elegancko chillujemy, totalny chill, Alaski tam dosłownie hardcore przeżywają.
Tak, słychać tylko odgłosy paniki z tyłu za nami. Pomocy!
Dobrze, my mamy, kochani, swój sposób i my się odbijamy tylko od krzunów i od brzegu cały czas, dobra?
Tak, my chcemy być pierwsi, żeby nikt nas tutaj
Chłopaki?
No i dziękujemy.
Zaraz będzie zaklinowałyśmy się!
2 minutes later.
Utknęłyśmy! Dobra, trzeba pomoc, trzeba pomoc!
Trzeba było płynąć ostatnie.
Wypłynęliśmy trochę z Fifim naprzód, jako że prawda, pływamy najlepiej, i natknęliśmy się na potężną przeszkodę. W ogóle patrzcie, jest powalone drzewo. Nie idzie go ominąć, jakby nie ma jak. Trzeba wyjść, przenieść kajak, wsiąść dalej po drugiej stronie i popłynąć. Ja nie wiem, czy to jest do zrobienia.
Ty, co się stało?
Trzeba obejść.
O ja, serio? Ej, ale trzeba poczekać na dziewczyny tu.
A no trzeba poczekać na dziewczyny tutaj, bo one się zestrają.
one nie przeniosą.
Ej, ale śmieszne by było, jakbyśmy wyszli, w sumie się schowali za krzakami i zobaczyli.
Ej, zróbmy tak! Schowajmy się, schowajmy kajaki i obserwujmy z krzaków, co dziewczyny zrobią, jak zareagują.
Dawajcie,
że nas tu nie ma i one muszą same coś zrobić.
Jezu, czuję, że to będzie niezła akcja. Szybko.
Mamy aktualnie stop. Szkoda, że żadnych kanapek z kotletem nikt nie wziął.
Nikt nie wziął wody, nikt nie wziął, ja po prostu czuję się, jakbym już tu była trzeci dzień.
Powiem wam, że ten wyjazd to te kajaki najlepsze.
A, wepchnąłeś mnie w pokrzywa!
Szybko, Bartek, proszę!
O, wow. Ej, chyba z 4 razy już w jakąś pokrzywę wlazłem. Gdzie się kitramy? Tu czy tam? Tu.
Boże, przepraszam dziewczyny, że jestem w to wmieszana.
Świeży.
Sierść.
Tropimy zwierzynę.
Dzik. To jest sierść dzika.
Skąd wiesz?
Nie wiem, ale tak mi się wydaje.
Mamy sierść dzika.
Sierść dzika. Obstawiamy, co powiedzą. Ja obstawiam tak.
Wika powie, że ma dość.
O Jezus, to teraz?
Nie, nie, nie. O nie, popłynęli bez nas.
One na początku się zestrają, że o nie, nie ma drogi, co teraz?
Nie, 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 dobra. Gdzie oni są, powiedzą. Obstawiam, gdzie oni są.
Pierwsze słowo to będzie Ej, nie ma drogi.
ej.
Ej, czyli pierwsze, wszyscy wiemy, że będzie ej, tak? Ej.
Na pewno też będzie przekleństwo jakieś.
Ja obstawiam, że ej, gdzie oni są. Albo ej, tu się nie da przepłynąć.
Ej, co teraz?
Ej, dobra.
Ej, co teraz?
One są opowiadają jakieś historie. Jeszcze nie wiedzą.
Ej, czekaj, ale gdzie my jesteśmy? Ej, co jest grane?
Ej, gdzie oni są? Było. Było.
Oni tędy przejechali? Ale nie ma innej. Jest tam! Musimy przenieść. Ej, co?
Ale dużo, dużo przekleństw.
Tam jest rzeka dalej, zaczynamy. Musimy przenieść ten kajak?
Nie, czekaj, to jest żart. Czekajcie, sekundę.
O co tutaj chodzi?
Drama Queen, ej, nie, to jest jakiś żart. To jest jakiś żart. Ja tu przyjechałem na wakacje.
Czyli jesteśmy w ślepej Dobra, ja mam pomysł. Zostawiamy tutaj i liczymy, że ktoś po nas wróci i wyśle SOS jakieś. Gdzie? To jest przecież głęboko!
No tu jest głęboko, to prawda, nie wstaniemy chyba. Nie, musimy tam podjechać.
Tu głęboko. 1,50 m. Ja mam 1,48 m.
Może wystraszmy je jakoś. Te głosy, na przykład psów.
Głośniej, głośniej, głośniej.
Głośniej. Cika, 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 cika.
Jezus Maria.
Ale
oni tak przeszli nas, nie zaczekali? Czy my coś źle zrobiliśmy?
No nie, no nie było żadnej
Nie, nie było nic gdzie indziej skręcić.
Przysięgam, że Afryka przy tym z tymi krokodylami to nic jest.
Odgłos dzika, 600 tysięcy.
Ale dawaj na głośniej.
Dobra, ogólnie to tu musimy stać przy tym drzewie i przenieść kajaki tam.
Jaki macie plan na to?
Mamy plan. Idź, dalej. Czekaj, gdzie ja mam? Dotknij drzewa.
Ale nie wpłyniesz tam, musisz przenieść kajak.
Górą będę kajak przewozić jeszcze.
Ej, a Julitka, a weź sprawdź, jak głęboka tu jest woda.
Czekajcie, bo zapomniałam, że jest prąd w rzece. No, ogólnie jest głęboko tutaj, bo już mi wiosło uciekło, nie?
No.
U was jest mielizna.
U nas mielizna.
Się dzieje wola nieba teraz, bo
Czekajcie.
Tam jakiś dźwięk.
Dziki.
Dziki? Jezu, Natalia!
Tam jest kajak, to jest jakaś osoba.
Nie.
Nie, to był nie.
Dzik. Mi się też wydaje, że to był dzik.
To jest Oliwier! Czekajcie, wyłaź stamtąd! Oni puszczają z głośnika dźwięki dzików.
Nie zabiję ich.
Dobra, już wiem.
Wszystkie dziki mamy na was dzidy!
Ej, z tymi dzikami przesadziliście.
Tak? Wybrałyście się?
Ja i zaczęłam czekać łódką.
Wika, ale ja nie mam takich nóg długich, żeby tam kroka postawić. No co z kajakiem? Przecież jest!
Ej, baby, ale nie wyciągniecie tego kajaka tam przecież.
Mówisz, że my nie potrafimy, jak ty nie wiesz.
Ależ dobrze, proszę, próbuj.
Rzuć! No gdzie ci rzuć?
Dobra, zaraz nie będziemy mieć ani kajaka, ani wiosła po prostu.
Ale wy się nie spodziewacie, jakie te kajaki są ciężkie.
No bo my liczymy, że nam książę z bajki wyskoczy chyba i to przeniesie, bo ja nie widzę innej opcji.
No nie.
Dziurę sobie przełożymy.
Tak, no ja tak od początku myślałam, dziopy.
Ej, dobra, ale jak my tam wsiądziemy, to jest problem.
Dawaj!
I co teraz, Kuba, co? I co, łyso ci?
Łyso trochę, no.
No rozkminione to jest.
Patrz, i ja teraz go do góry. No. I normalnie go pchaj.
Na patencie my też.
Dobrze, Wika, dobrze.
Weź te tam.
O, i teraz już git.
Matko, na wodzie to jeszcze nigdy tak na środku nie stałam.
Jezus, zrobiłam to! Prawie spadłam! Zrobiłam to! Wika, czekaj! Ja już prawie byłam w wodzie.
Czuję się, jakbym Animal Planet nagrywał jakieś.
Dziewczyny, proszę państwa, przebijają się przez drzewa, a my tutaj już wodujemy. Ale to naprawdę był dobry pomysł, moim zdaniem.
Patrz, patrz Julitkę, patrz jak Julitka stoi. Co ona robi, co ona robi? Co ona robi?
Nikt w nas nie wierzył, a to, co zrobiłyśmy, to naprawdę majstersztyk.
3, 2, 1.
Nie, nie aż.
A się wydarła.
Strefa ciszy.
Ostatni będą pierwszymi!
My na was czekaliśmy.
Właśnie czekaliśmy około pół godziny, także jest git.
Odpływamy, czas wrócić z powrotem w rejs.
Przed nami wodospad.
Do góry, do góry!
O nie, nie bokiem, nie bokiem, dawaj na prosto. Dobra, jest perspektywa.
Tylko nie mów, że się zmienisz, chyba sam to
już nie wierzysz. Ja cię dobrze znam.
Ale prędkość, ale prędkość, wyprzedzamy wszystkich.
Dobra, słuchajcie, jesteśmy w końcu. Zajęło nam to równe 3 godziny, myślę, że nawet trochę więcej.
Co?
Może to jest długość tej rzeki? Choiny 108 km. Jeszcze mamy 108 km do przepłynięcia. Ty, co to znaczy? Jest spływ kajakowy 108 km?
Co? 108 km jeszcze?
Ej, gdzie my mamy?
Gdzie
prawo czy lewo?
108 km jeszcze do Chojny.
No to powiem wam tak, na kolację raczej nie zdążymy do domu. Ej, co jest grane? Czemu tak daleko? No i co teraz? Nie no, tu na pewno nie, to nie jest koniec. Tylko nie wiem, czy płynąć w prawo, czy w lewo, to jest najgorsze. Że teoretycznie jesteśmy na miejscu, a nie wiemy, w którą stronę płynąć. Patrzcie, tam płyną kolejni, tam płynie Świeży z Faustynką. Tam jest Kostek z Kubusiem. Ty, no i co teraz?
Okazuje się, że reszta popłynęła dalej, bo znak jest przewrócony i dlatego ich nadal nie ma. Masakra.
Tu powinien być znak, a jest przewrócony.
Okazała się rzecz tragiczna, mianowicie trzy pierwsze kajaki, które płynęły, czyli nasze, przegapiły znak i mamy pół godziny padlowania do kolejnego dopiero miejsca.
A już chce nam się pić, jeść, jesteśmy zmęczeni,
Wykończeni.
A dziewczyny, które płynęły jako z tyłu, z tyłu, z tyłu za nami, trafiły.
Mam dość.
Ja też mam dość.
Strasznie, to było męczące, dupa boli.
Kochani, dobra, czas na chowanego. No, nasz przyjaciel nam nie daje spokoju, ale może on pomoże Trzem Królom, żeby nas znaleźć. Czas na chowanie się, mamy 5 minut. Czas start!
Skubi!
Odliczajcie czas!
Małe. Jakbym wlazł pod molo?
Ja mam pomysł, ja chcę się schować w Tesli Bartka. Kurde, zamknięto. Ej, dziewczyny, mogę do was do auta, do bagażnika?
My na szukanie mamy 10 minut. Każdego, kogo znajdziemy, dajemy mu przepysznego donata Trzech Króli dostępnego już w Biedronce.
Gdybym ja się chował, to chciałbym być jak najszybciej znaleziony, żeby jak najszybciej zjeść tego pysznego donata.
A ja najlepiej dwa razy, żeby dostać dwa.
Ja idę po prostu jak najdalej. Idę na górę.
Dobra, ogólnie słuchajcie, chowam się w swoim aucie i z tyłu mam taką wielką paczkę i ja się po prostu tam wcisnę.
Włazi się do molo, tylko musisz schować gdzieś w dobre miejsce moje ciuchy. Bo jak zobaczą moje ciuchy zostawione, to będą wiedzieli, że gdzieś jestem, wiesz, bez kąpielówek. Znaczy bez gaci. Tylko kurde, czy to jest warte poświęcenia? Nawet nie wiem, jaka jest wygrana. A ta woda jest mega lodowata. Ja pierdzielę, jaki tu jest syf. Czego się nie robi dla wygranej, tak? Dobra, git chyba będzie, co?
No.
Że tak? W ogóle nie widać.
Dobra, ja się tu proszę. Ale zostawiam to otwarte, żeby myśleli, że ktoś wyszedł na dach. No i cyk, jestem w szafie, elo.
Zobaczcie, jakie siedzenie, mam tutaj jak usiąść, ale po prostu mam przyciemniane szyby z tyłu, więc nie powinno mnie być widać. Jestem schowana dosłownie pod pontonem w bagaju.
Ogólnie jest to najmniej wygodna miejscówka ever. Jezus Maria, patrzcie, co ja robię. Ja mam tutaj na sobie szafkę. Tak to wygląda, mam mega mało miejsca, ale myślę, że ta kryjówka jest mega spoko. W ogóle popatrzcie, jaką mam spaloną twarz po dzisiejszych kajakach. I myślę, że mogą tutaj nie zajrzeć.
Jezu, ile to jest pajęczyn.
Słuchajcie, minęło 5 minut, także my mamy teraz 10 na szukanie. Czas start.
Let's go, ale co, razem czy razem? Normalnie.
Kostek albo jakiś inny świeży albo gdzieś po drzewach, pod autem.
na dachu Ty, bez kitu.
Nie. To?
Ja bym najpierw obszedł dom cały, otoczenie i wiesz.
Dobra, koszu, kosz na śmieci.
Patrzę, Ej, a co to W koszu ktoś może być.
Jest mi tak niewygodnie, że za chwilę oszaleję.
O, widzę cię, wychodź, wychodź. Tak się mówi zawsze, może ktoś się ten, złapie.
Tak się mówi, tak, Nie no, O, tu ktoś jest jak nic, tak.
dobra, do środka. O, O, złapaliśmy cię, masz donata.
Jest Wika! Wygrałaś donata!
Proszę bardzo, i lecimy dalej. Dzięki, dzięki, dasz radę sobie.
Tak.
Dobrze.
Dobra, Wika została znaleziona. Najważniejsze, że nie byłem pierwszy, tak?
Ale ciemno, oni... O, patrz, 100%, 100%, patrz tu. Co? Serio? Co jest?
Jest ktoś?
No nie właśnie. <laughs> Dziwne. Dobra, tu będzie ktoś na pewno. Let's go, światełko. O, czuję zapach kobiety.
Nie, to jest zapach tego, masi końskiej rozgrzewającej.
A, maś rozgrzewająca.
To jest otwarte.
A, Jezu! Ja się przestraszyłem!
Jakiego karpia widziałeś?
Jego karpia.
Kochany, jest donacik dla ciebie Trzech Króli.
O, dziękuję.
Jesteś drugi znaleziony, proszę bardzo.
Dobra, no? Nikogo nie ma tutaj. Ej, na zewnątrz muszą być.
Ej, pod pomostem.
Nie, pod pomostem by się nie ten. Nie ma pod pomostem nikogo.
Ej, to gdzie on by był?
Ej, na dachu.
Musi być.
Łysy jest na dachu.
What the fuck? Jakim cudem oni mnie nie zobaczyli?
Słuchajcie, jak podpowiecie nam, gdzie są, to dostaniecie super donata Dooti.
Dwa donaty.
Możemy podpowiedzieć?
Tak, za donata.
Za donata, za donata.
Proszę bardzo, donacik.
No.
Szukajcie w tamtym kierunku.
Tam? Dobra. Tu, chodź, tu będzie. Świeży!
Póki co w ogóle mi nie przyszło do głowy, żeby zacząć mnie szukać w aucie.
Ej, on jest na drzewie. Jak... Możesz przestać mnie rozpraszać? Proszę. Gdzie jest pan, od co rzuca patyki? Gdzie jest pan, co rzuca patyki? A jeszcze Faustyna jest.
No jeszcze Faustyna.
Ty, a może tu? Nie wierzę, że jeśli w aucie, to to jest...
Ej, bez kitu. Patrz.
Nie, to jest za grube.
Jest Fausti.
Dobra, Faustynkę mamy i oczywiście...
Jednego donata zabieramy, ale za to
dajemy ci drugiego Dooti Donuts.
Proszę bardzo, Dooti Donuts.
Proszę bardzo, dzięki, powodzenia,
pa. Króli, zostań tam sobie. Będziesz jadła sobie donata.
Dobra, świeży. A świeży w kolejnym może jest?
Ej.
Pod autem Julitki. Patrz.
Nie.
Ej, a Julitkę znaleźliście?
Ej, a to nie jest tak, że...
Julita jeszcze!
O nie.
Jeszcze stary dwie osoby.
Ej, gdzie oni są?
Ej, przecież tu jest, tu! Tu jest Julita!
No przecież ona w swoim aucie, what the fuck?
Proszę bardzo, przekaż nagrodę pocieszenia.
Słuchaj, znaleźliśmy cię, dlatego masz, to jest donat, Dooti Donuts.
8 minut aż byłam, więc jakby mega dobry wynik.
Zgaduj, zgadula, świeżutki, wychodź!
Bartek!
Co?
Chodź zobacz to. Patrz, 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 jak mi się poplątało dziwnie.
On wykupuje czas, żeby wygrał.
Cicho.
Coś się rzuca tu. Wytyfy.
Co jest?
Jakieś ryby tu się panoszą gdzieś.
Dobra.
To wielkie karpie. Opie.
Jest! Jest świeży! Jest świeży!
Ej, ja tam przecież sprawdzałem!
Jak?
Ja tam sprawdzałem.
Nie, nagraj to!
Siemano!
Ej, cała tacka donatów jest dla ciebie, ale...
Jest jeszcze 100 zł, także gratulacje wygranej. Jesteś naprawdę ciężkim królem, tak jak my i donat trzech króli.
Let's go!
Ej, naprawdę to widać. Mordzia, ale to jest dream. Ja pierdzielę, ale...
Oho, żebyś tylko nie poplątał czegoś. Już poplątane.
Cześć.
What the fuck?
Co złamałeś?
To jest to.
<laughs> Co zrobiłeś?
Złamałem spławik ogólnie.
Następnym razem się uda.
Ej, czuję się pokonany. Jeszcze będę kiedyś wędkarzem, obiecuję wam.
Dzień trzeci naszej sielankowej przygody. Słuchajcie, mamy godzinę około 10 rano i już zbieramy się, żeby zrobić tutaj śniadanko. Jakiś stary dziad właśnie tu idzie i mi chrząka. Została nasza trójka, tyle zostało z całego Genzie.
Ale to jest w ogóle straszne.
To jest właśnie lipa, no to wiadomo kto tu jest, wiesz.
To jest prawdziwy, a kto nie.
Tak.
OG, no Hania miała rzeczywiście powód.
O.
Nie no, Julitkę też można usprawiedliwić, ale kartoni?
Ale Oliwier?
Już jutro Światowy Dzień Donata.
I właśnie z tej okazji Dooti Donuts oraz Biedronka przygotowało dla was super promocję.
Jeżeli kupicie 4 donaty, to macie 2 dodatkowo w gratisie, czyli za 6 donatów płacicie jak za 4.
Promocja obowiązuje w każdej Biedronce w Polsce.
Także zapraszamy was, a my lecimy na śniadanko.
Tak jest.
Na Jogę, właściwie.
O! Bartek bardzo fajnie się właśnie przygotowuje do zajęć. Patrzymy za ręką, tą rękę wysuwamy do słońca, żeby sięgnąć po energię życia i kosmosu.
Dobra, dobra.
W życiu ważny jest też balans, dlatego przyczepiamy czółko do ziemi.
O, dobra.
Oddychamy, ważne, żeby oddychać. W życiu jest ważne oddychanie. Dawaj, ja ci pomogę.
Kurde, blokuje mnie ta sukienka.
Dobra, dawaj, ja ci pomogę. Mocniej kopnij tą girą. 3, 4. Dobrze. Stoisz. Brzuch napnij. Brzuch napnij. Jest git, no nic ci nie spadło.
Albo to głowa boli fest.
Głowa boli fest, no.
Dobra.
Dziękujemy za tą piękną duchową podróż.
Duchową podróż.
Namaste.
Namaste.
Tobie też.
A teraz, proszę państwa, czas przygotować nasze ostatnie śniadanko w tym pięknym miejscu. Wszystko jest gotowe, ale brakuje jednej bardzo ważnej rzeczy. Brakuje oczywiście przekąski Dooti Donuts od Trzech Króli. Wpadajcie do Biedronek po swoje. Więcej info w linku i do zobaczenia w następnym odcinku.